Chińskie marki motocyklowe coraz bardziej rozpychają się łokciami na rynku europejskim i polskim. Klienci zachęcani dobrą ceną, coraz lepszym designem oraz obietnicami o coraz lepszej jakości przekonują się do tych produktów. Widać to zarówno po statystykach sprzedaży, jak i opiniach motocyklistów widocznych na przykład w komentarzach pod filmami. Jeszcze kilka lat temu ciężko było znaleźć takie pochlebne opinie. Ostatnio widać diametralną zmianę, ale czy to już faktycznie dobry czas na ich zakup? Chińskie motocykle zdobywają coraz większą rzeszę zwolenników. Ja sam na ich temat niewiele mogę powiedzieć z punktu widzenia użytkownika. Ba, nawet nigdy nie miałem okazji jeździć żadnym chińskim pojazdem. Na tym kanale zrobiłem trochę testów motocykli, jednak żaden z nich nie był chińskiej marki. I to nie dlatego, że się jakoś przed tym wzbraniam, po prostu nie było takiej okazji. W żadnym wypadku nie chcę tym materiałem dyskredytować chińskiej motoryzacji. Tym bardziej właśnie, tak jak mówiłem, nie miałem z nią praktycznie w ogóle do czynienia. Chciałem po prostu zwrócić uwagę na pewne kwestie, które myślę, że warto wziąć pod uwagę przed kupnem nowego motocykla. Utrata wartości. Atrakcyjna cena zakupu chińskiego motocykla na tle europejskiego czy chińskiego wydaje się być jednym z częstszych czynników decydujących o ich wyborze. Tak przynajmniej wnioskuję z tych opinii, komentarzy. Natomiast czy aby nie jest to trochę krótkowzroczne podejście? Warto pamiętać, że nadejdzie taki moment, może za rok, za trzy lata, pięć, a może jeszcze później, ale prędzej czy później pewnie będziemy chcieli swój sprzęt wymienić na nowszy. Jak wartość zachowa się przez ten nasz czas użytkowania? Chińska motoryzacja nie zadomowiła się na naszym rynku jeszcze na tyle, żeby dało się to łatwo zweryfikować, ale na popularnych serwisach z ogłoszeniami możemy znaleźć kilka ofert dotyczących używanych motocykli. trzy czteroletnie egzemplarze niewielkiego turystyka modelu G T sześćset pięćdziesiąt, jednej z bardziej popularnych marek C F Moto, możemy znaleźć w cenie szesnaście do dwudziestu tysięcy złotych. Motocykl jako nowy kosztował w podstawowej wersji trzydzieści tysięcy. Mamy więc do czynienia z utratą dziesięć do czternastu tysięcy. Jest to trzydzieści trzy do czterdziestu siedmiu procent utraty wartości. Porównam teraz do japońskiej konkurencji na przykładzie Yamahy Tracer siedem. Ceny egzemplarzy pochodzących również z polskich salonów i z tych samych roczników kształtują się na poziomie dwadzieścia dziewięć do trzydziestu trzech tysięcy. Wartość spadła od ceny nowego wynoszącej czterdzieści tysięcy o siedem do jedenastu tysięcy złotych, czyli spadek o dziewiętnaście do dwudziestu siedmiu procent. Zatem może okazać się, że radość z wydania mniejszej kwoty pieniędzy będzie trwała tylko do momentu wymiany naszego motocykla na kolejny. Koszt motocykla to można powiedzieć nie jego cena zakupu, a różnica między tym, ile za niego zapłaciliśmy, a kwotą, jaką uda nam się odzyskać przy odsprzedaży. Warto więc spojrzeć na ten koszt w ten sposób i zadać sobie jeszcze raz pytanie, czy faktycznie chińskie motocykle są tańsze od japońskich czy europejskich. Oczywiście te moje przykłady i wyliczenia nie są jakieś super precyzyjne. Jeśli stoicie przed trudnym wyborem pomiędzy zakupem chińskiego motocykla a jakimś innym, Warto by było, żebyście sami sobie to policzyli i odpowiedzieli na pytanie. Ja tylko chciałem zwrócić uwagę na tą kwestię. Ta różnica między przytoczonymi przeze mnie przykładami nie jest jakaś drastyczna. Można powiedzieć, że jest to mniej więcej zbliżony poziom. Natomiast patrząc na to wszystko w sposób, w jaki to przed chwilą przedstawiłem, myślę, że można śmiało powiedzieć, że cena, koszt wcale nie jest jakąś mocną stroną chińskich motocykli. Druga kwestia łączy się trochę z tą pierwszą. Nie wiemy dokładnie, jak będzie wyglądał w przyszłości rynek wtórny chińskiej motoryzacji. Trudno ocenić, czy za kilka lat łatwo nam będzie sprzedać taki motocykl. Być może z czasem sytuacja będzie się poprawiać, jeśli popularyzacja chińskich marek będzie postępowała w takim tempie jak teraz, zaufanie będzie rosło. Trudno jakkolwiek to przewidzieć, możemy jedynie wyciągnąć pewne wnioski, porównując tą sytuację do przykładu koreańskiej motoryzacji co najmniej kilkanaście lat wstecz. Myślę, że w pewnym sensie przypomina ona tą obecną z markami chińskimi. Koreańskie auta ostatecznie wybroniły się na przestrzeni ostatnich lat. Jeśli chodzi o motocykle, to mamy markę Hyosung, która nie zdobyła zbyt dużej popularności u nas. Pamiętam jednak, że ponad dekadę temu, kiedy wchodziły na nasz rynek, również kusiły atrakcyjnymi warunkami, pięcioletnią gwarancją i korzystnymi cenami. Swego czasu była nawet akcja, jeśli kupisz jeden dowolny egzemplarz, drugi masz za pół ceny. Promocja niczym w Biedronce. Hyosungi nadal można kupować w naszym kraju, zarówno nowe, jak i używane na portalach ogłoszeniowych, ale czy są one popularne? Wydaje mi się, że nie bardzo. Tutaj sprawdziłem popularność tej koreańskiej marki w porównaniu z Kawasaki, najmniejszą japońską marką spośród tych czterech podstawowych. Zrobiłem to na podstawie danych w Google Trends, czyli licząc liczbę zapytań w Google. Jak widać, różnica jest dziesięcio-dwudziestokrotna w zależności od okresu roku. Ponownie nie jest to jakieś precyzyjne badanie z mojej strony, ale myślę, że śmiało można wyciągnąć taki wniosek, że i popularność wyszukiwań na przykład na O L X-ie Hyosungów będzie prawdopodobnie dużo mniejsza niż Kawasaki. Być może jednak nie powinniśmy się doszukiwać takich analogii i chińskie marki motocykli rozwiną się w inny sposób, bardziej przypominający ten z autami niż motocyklami. Bo przyznać trzeba, że koreańskie marki aut poradziły sobie doskonale, przynajmniej dwie z nich. Kolejny raz trzeba powiedzieć, że nikt tego po prostu nie wie. Scenariusze mogą być różne. Prestiż i renoma marki. Nie dla wszystkich jest to istotne, dla wielu osób będzie to totalnie bez znaczenia, ale dla sporej części motocyklistów jest to ważne kryterium, którym się kierują. Renomę, prestiż, a tym bardziej legendę tworzy się nawet nie latami, a dekadami. Doskonałym przykładem może być tu na przykład wspomniana przeze mnie w poprzednim filmie legenda Suzuki G S X R, rodząca się w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku, legenda B M W G S, nie wspominając już o legendzie Harley'a czy Indiana, której początki sięgają ponad sto lat wstecz. O ile w chińskich samochodach nie ma to pewnie takiego znaczenia, wiele osób traktuje samochody czysto użytkowo, do tego, żeby ułatwiało nam codzienne życie i nie zawracają sobie głowy takim czymś jak kultowość marki czy modelu. Z motocyklami jest jednak zupełnie inaczej. Mają one z założenia budzić w nas emocje. Pomijając rynek skuterów i motocykli Najmniejszych pojemności, dla motocyklistów ma to zazwyczaj duże znaczenie. Kupujemy motocykl jakiejś renomowanej marki, bo zdobyła nasze uznanie, a raczej nie zdobyła, a zdobywała mozolnie przez długi, długi czas. Stała się w naszych oczach kultowa, na przykład poprzez wieloletni udział w seriach wyścigów albo kinowych produkcjach. Dla nas, motocyklistów, ta cała otoczka ma często ogromne znaczenie. To jest coś, o czym Chińczycy mogą jedynie pomarzyć teraz i jeszcze przez wiele, wiele następnych lat. Nieznana trwałość. Również jest to coś, co trudno ocenić jeszcze teraz. Chińskie motocykle jeżdżą u nas za krótko, żeby powiedzieć więcej o ich żywotności, takiej długodystansowej. Czy będą tak samo niezawodne jak japońskie, to się dopiero okaże po wielu, wielu latach i kilometrach. Chińczycy na pewno zrobili pod tym względem duży postęp. Mówi się też o unifikacji w pewnym stopniu niektórych motocykli chińskich z europejskimi czy japońskimi. Wiadomo, że C F Moto bierze silniki od K T M a, Voge od B M W, więc przynajmniej pewne podzespoły powinny być na dokładnie tym samym poziomie jak w niektórych europejskich motocyklach. Oczywistym jest też to, że również inne podzespoły do budowy motocykli, szczególnie te najbardziej zaawansowane jak elektronika, hamulce i zawieszenie, bierze się od wyspecjalizowanych producentów takich jak Brembo, Nissin, Bosch, Kayaba i tak dalej. Więc niczym nie różnią się od tych z, na przykład z Yamahy, B M W, Hondy. Ale nawet jeśli niezawodność stoi na tym samym poziomie jak w japońskich markach, to musi upłynąć kilka czy kilkanaście lat, żeby zostało to udowodnione. Serwisowanie. To coś, co znowu łączy się poniekąd z poprzednim punktem, ale niezależnie od tego, czy będą występować jakieś awarie, czy też nie, każdy motocykl należy regularnie serwisować. Sieć autoryzowanych serwisów, podobnie jak i salonów sprzedaży, szybko się rozwija i sytuacja będzie wyglądać prawdopodobnie z roku na rok coraz lepiej. Jeśli tylko udział sprzedaży w rynku będzie się powiększać, to kolejne punkty również będą się mnożyć. Opinie na temat jakości obsługi w serwisach w internecie można przeczytać skrajnie różne, od nagannych po bardzo dobre, ale dokładnie tak samo ma się sytuacja w przypadku europejskich czy japońskich marek. Poziom serwisów praktycznie wszystkich marek ogólnie jest po prostu bardzo różny, więc ciężko wyciągnąć z tego jakiekolwiek wnioski. Czy chińskie marki jakkolwiek się wyróżniają na tym polu, na plus czy na minus? Zapewne wielu z Was, którzy oglądacie ten film, mieliście, macie do czynienia, posiadacie motocykl którejś z chińskich marek. Bardzo chętnie wysłuchałbym Waszych opinii na ten temat, z Waszego doświadczenia. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o chińskich motocyklach. Być może wsadziłem trochę kij w mrowisko, ale właśnie tak trochę o to chodziło, żeby wywołać tu większą dyskusję, zachęcić osoby, które mają o chińskich motocyklach więcej do powiedzenia niż ja. Poruszyłem tu pięć tematów, podpunktów, ale nie odbierajcie tego jako wady, a tylko kwestie, na które warto zwrócić uwagę, przemyśleć je podczas zakupu motocykla. I to nie tylko chińskiego. Niewątpliwie chińskie motocykle mają też inne zalety niż niska cena zakupu. Wprowadzają pewną świeżość, małe zamieszanie, mobilizujące pozostałych producentów, którzy prawdopodobnie czują oddech Chińczyków na plecach. Dla nas, konsumentów, na pewno jest to korzystna sytuacja. Myślę, że przełoży się to przede wszystkim na Ceny, które w najgorszym wypadku nie będą rosły, a być może nawet staną się bardziej atrakcyjne. Stosunek jakości do ceny stanie się lepszy. Wydaje mi się, że chociażby Honda w ostatnim czasie już uświadomiła sobie, że ten czas, kiedy należy zacząć poważnie traktować Chińczyków, właśnie nastąpił. Prawdopodobnie atrakcyjna cena nowego litrowego Horneta wzięła się między innymi z tego powodu. Miejmy nadzieję, że kolejni producenci też pójdą w tym kierunku. Oprócz komentarza zachęcam Was też do pozostawienia łapki w górę, jeśli film Wam się podobał. Do zobaczenia.